Witam tym serdecznie w tym filmie. Dzisiaj film będzie normalny, koło minuty prezentacji, prezentacji zdjęć. Ten film wyląduje dzisiaj w kanale dla niej. Zaraz pokażę, jak ta dziewczyna wygląda ze mną, to Piotrek zrobił. Pozdrawiam serdecznie Piotrka Przybysza z mojej strony. To jest ta dziewczyna, co widzicie na zdjęciu. Poróżnijcie, jak ona jest naprawdę gruba dziewczyna z niej. Zależy mi na tej kobiecie i to bardzo mocno, żeby z nią być w tym związku razem z nią. Ona mi się bardzo podoba. Przeproszeniem, jest urocza dziewczyna z niej. Chcę ją bardziej szanować na poważnie. Kochać tylko ją z całego serca. Pozdrawiam. Witamy w drugim zdjęciu. Jutro prezentacja drugiego filmu wyląduje w drugim kanale Short Lani. Przypatrzcie, jaka ona ma ładny brzuszek, zgrabniutki, seksowna. Tak mówi, że jestem i seksowny i chłopakiem, ma rację. Jutro to to będziecie widzieć, że jutro ją będę trzymał. Pozdrawiam serdecznie do oglądania. Zapraszam. Popatrzcie na niej ciało. Jakaś nie jest duża dziewczyna. Ciężka. I powiem tylko tyle, że do mnie pasuje. Ma sto pięćdziesiąt siedem wzrostu. Równocześnie ze mną. Pozdrawiam. Zapraszam na ostatnie zdjęcie do filmu. Pozdrawiam w tym filmie. Mogę wam powiedzieć, przypatrzcie na jej, na jej głowę, jako głowę ma ładną. Włosy bardzo fajne, czarne. Przypatrzcie jej na tułów, jakie plecy. Popatrzcie, jaką ma szeroką dupcie, dużą, zgrabną. Ładna z niej dziewczyna. Zależy mi na niej, bo tam na, na, na dole ją będę trzymał, to na zabawie, że mnie ręka nie będzie boleć. Pozdrawiam ją serdecznie do oglądania. Dziękuję serdecznie.